Dzień dobry Państwu. Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Proszę Państwa, chciałem Wam opowiedzieć o, czy właściwie ostrzec przed koralem szlachetnym. Nie, dlatego że na rynku pojawia się sporo ofert, które, jak się okazuje, wiem to z rozmów z moimi klientami, wprowadzają bardzo mocno w błąd i wrażenia, znaczy potrafią wywołać błędne wrażenia u ludzi, którzy nie znają się, nie interesują się bliżej zagadnieniami związanymi z koralem szlachetnym. I te wrażenia mogą sprawiać, że człowiek obiekt, który jest zasadniczo bezwartościowy albo ma bardzo małą wartość, oceni w swojej własnej głowie, na swój własny użytek jako wyjątkowo cenny i bardzo za niego przepłaci, bardzo na nim straci pieniądze. Słuchajcie, dotyczy to rzeźb z gałązek korala. Duże rzeźby z gałązek korala produkowane pierwotnie w Japonii były bardzo, znaczy nadal są bardzo wysoko wyceniane na rynku przez kolekcjonerów. Tam było kilku, może kilkunastu artystów, którzy to robili na przeciągu powiedzmy tam dwóch wieków. Oni się tym zajmowali i rzeczywiście te obiekty uzyskują gigantyczne ceny na aukcjach. Są to dzieła sztuki, ważne jest to, kto wykonał, czyli po pierwsze, gdzie zostało wykonane, czyli czy to zostało wykonane w Japonii, a także kto wykonał, czyli czy taki rzeźbiarz, który jest uznany na rynku, którego walory, za którego walory, czy za którego rzeźby kolekcjonerzy chcą płacić więcej pieniędzy, czy też rzeźbiarz mniej uznany, za którego rzeźby płaci się mniej pieniędzy na aukcjach. I od tego się zaczęło. Druga część tej historii rzeźbiarstwa, rzeźbienia w koralu szlachetnym to są falsyfikaty japońskich wyrobów wykonywane w Korei. Czyli znowu mamy rzeźby koreańskie. Te koreańskie rzeźby robione są tak, że wyglądają jak japońskie, łatwo się pomylić, trudno je rozpoznać, ale one mają Znacznie niższe ceny, przy czym nie są to ceny ekstremalnie niskie. To są ceny niskie, ale w porównaniu z tymi rzeźbami uznanych twórców japońskich. No i trzecia grupa obiektów rzeźbiarskich w koralu, rzeźb w koralu, to są rzeźby chińskie. I tutaj ceny są minimalne, dosłownie minimalne. Zasadniczo mając taką rzeźbę mamy wyłącznie surowiec koralowy i nic więcej. Po prostu tą rzeźbę można przeznaczyć na z niej kaboszonów czy koralików i ona jest sprzedawana generalnie w takiej cenie, jak cena surowca koralowego nieobrobionego, albo nawet w mniejszej, dlatego że nieobrobiony surowiec zawsze jest taką zagadką. A czasami szlifierz może zapłacić więcej, bo mu się wydaje, że kupi lepszy materiał, a potem jak to zacznie sortować, ciąć, to się rozczaruje. Natomiast tutaj już mamy posortowane, pocięte, wiadomo jaka jest jakość materiału, więc można sprzedać to tylko i wyłącznie za takie kwoty, jakie są na rynku surowca koralowego. Dzieje się tak dlatego, że Chińczycy na masową skalę zaczęli podrabiać to, co robili Japończycy i Koreańczycy, a następnie no, zaczęli na masową skalę wytwarzać figurki w swojej własnej estetyce. Ona troszkę się różni od tej japońskiej. No i rynek na taki zalew tych rzeźb po prostu odpowiedział gigantycznym obniżeniem cen, aż praktycznie do ceny fundamentalnej, czyli do ceny surowca, z którego wykonano rzeźbę. Żeby Wam to uzmysłowić i zobrazować, jak to wygląda, chciałem Wam pokazać aukcję, na której jest wycena koralowej figurki, która ma około 250 gram masy. Już Wam to pokażę. No właściwie to już widzicie. Tak, jest jedna osoba licytuje. Tutaj jeszcze jest kilka dni do zakończenia tej aukcji, ale estymacja jest na poziomie 100 do 200 dolarów. Czyli figurka z korala, jak widzicie, to jest 216 gram około. Dlaczego około? To ten obiekt stoi na drewnianym cokole.
Koral no, takiej jakości jak rzeźbiarski, najlepszej jakości materiału nigdy się nie przeznacza. To jest materiał co najwyżej średni albo materiał niższej jakości. Chodzi o to, że z materiału, dobry rzeźbiarz z materiału niskiej jakości zrobi lepszą, zrobi rzeźbę w taki sposób, że będzie się wydawało, że ona jest zrobiona z materiału jakości wyższej. Po prostu on różne detale na tej rzeźbie będzie umieszczał w miejscach, w których są pewne charakterystyki powierzchni tego materiału i będzie usuwał te charakterystyki i w związku z tym uzyska wrażenie takie, że ten materiał był wyższej jakości. Jest to też sposób na to, żeby ratować materiał słaby właśnie w taki sposób, że się go rzeźbi. Może tam być jakiś otwór po skałotoczu, może tam być pęknięcie, może tam być czarne przebarwienie, czyli wszystko to, co bardzo obniża jakość koralowiny i bardzo obniża cenę. No a rzeźbiarz ma dłutko, wiadomo, zaprojektuje sobie w tym miejscu coś, usunie pęknięcie, usunie czarne przebarwienie, usunie otwór albo w jakiś sposób komponuje go w rzeźbę i dzięki temu może się wydawać, że to jest materiał wyższej kategorii. Dlatego uważajcie na to. Na rynku jest pełno ofert właśnie takich tanich rzeźb, które są potem sprzedawane za gigantyczne pieniądze, znaczy oferowane za gigantyczne pieniądze, bo ludziom, którzy je kupili, wydaje się, że one wiadomo jak drogie, ale prawda, no niestety prawda jest okrutna. Pierwsza rzecz, trzeba mieć dokładnie oznaczony gatunek korala, o tym już mówiłem wcześniej, jak to robić, jak to się robi. No bo to jest jeden z wyznaczników ceny. Drugim wyznacznikiem ceny jest jakość surowca koralowego, którą też trzeba oznaczyć. Tak jak mówię, dla rzeźb jest to raczej materiał jakości średniej lub niższej. Bardzo niskiej to raczej nie, bardzo niskiej nie używa się, bo to już wtedy ta rzeźba po prostu źle by wyglądała. No i jest jeszcze kwestia rzeźbiarza. Jeżeli to są rzeźbiarze japońscy, rzeźbiarze, którzy zostawiali na swoich wyrobach sygnatury, które można odczytać, ewentualnie tacy, którzy nie zostawiali sygnatur, ale z jakości wykonania i z motywów, które używali, sposobu przedstawień, można wywnioskować, można taką figurkę przypisać konkretnemu Japończykowi, japońskiemu twórcy, wtedy uzyskamy bardzo wysokie ceny. Natomiast jeżeli to będzie podróbka chińska lub podróbka koreańska japońskiego rzeźbiarstwa albo albo koreańska lub oryginalny, znaczy produkt sprzedawany jako koreański, wyprodukowany w Korei, ewentualnie chiński, sprzedawany jako chiński, wtedy niestety wartość takich rzeźb jest minimalna i uważajcie, żeby sobie nie kupić czegoś za bardzo duże pieniądze, czegoś, co jest warte tyle, co materiał koralowy i to jeszcze materiał średniej jakości. I widzę, że Goshunter, witaj. Jeżeli macie jakieś pytania, to proszę zadać. Akurat mi się to narzucił mi się ten temat, dlatego że rozmawiałem teraz z kilkoma osobami. To było po tej awanturze, która właściwie została spowodowana tym, że jeden z gemologów, znaczy generalnie z pracowni Jacka Ożdyńskiego wyszedł dokument, który poświadczał nieprawdę, że koral jest, co do gatunku korala, jaki był oznaczany, co generalnie mogło wpływać bardzo na cenę, dlatego że tam było napisane, że to jest Corallum japonicum, gdzie Corallum japonicum jest najdroższą odmianą korala, ale to nie było to, prawda? Wystarcząc, patrząc tylko na ten obiekt, już widać było, że to jest nie to, w szczególności, że ja ten obiekt miałem wcześniej w rękach, więc wiedziałem, z jakiego to jest materiału. No i z tego wybuchła dość poważna afera facebookowa. No ale pamiętajcie o tym, że najważniejsze jest to, kto to zrobił, a dopiero potem się zastanawiajcie, z czego to było zrobione, bo materiał koralowy na rzeźby nigdy nie jest materiałem najwyższej jakości. Czyli choćby z tego powodu Corallum japonicum nie będzie używane do rzeźbienia, dlatego że o wiele wyższe ceny można uzyskać, robiąc z tego gatunku korala kaboszon. Po prostu. Więc to zwyczajnie nie opłaca się tego materiału oddawać rzeźbiarzom. Okej, Goshunter, witaj, już witałem Cię wcześniej, fajnie, że jesteś. Znalazłem w starym pudle rozsypane korale bransolety o karminowej barwie. Nitka zbutwiała. Może to być japoński koral? Może to być japoński koral. No może to być Latius, może to być zasadniczy. Jeżeli jest barwa czerwona, no to jeszcze może być sardynian. Jeżeli to w ogóle jest koral, bo to może być jakiś rekonstruowany koral też. No trzeba po prostu sprawdzić. No nie wiem co to dokładnie jest. Pudełko z 37 roku.
Nie wiem, kiedy zaczęto Japonikum. Musiałbym to odświeżyć, czy właśnie data, chociaż do pudełka można wsadzić cokolwiek. No to patrzmy na to w ten sposób. Trzeba sprawdzić jakość tego materiału, czy to jest koralowina. Koralików jest 24, wszystkie sferycznego kształtu. Jeżeli są to kulki, to świadczy to o tym, że materiał jest wyższej jakości. To zawsze powtarzam, że w zależności od jakości materiału szlifuje się go w odpowiedni sposób. Ale no, na czacie na pewno nie wymyślę tego, co to jest. No, można to zrobić jedynie podczas obserwacji mikroskopowych. Słuchajcie, bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.